Żeby móc latać, potrzebne są skrzydła. Skrzydła posiadają ptaki, różne owady, a także nietoperze. Skrzydła mają również samoloty. To też są skrzydła. Skrzydła drzwiowe, prawe i lewe. Dziś poznasz skrzydlicę ognistą. Rybę, której nazwa sugeruje nam, że posiada ona skrzydła. Ale przecież ryby nie posiadają skrzydeł. Masz rację. Skrzydlica posiada płetwy przypominające nam skrzydła. I to jakie piękne! Skrzydlica ognista to ryba o charakterystycznym biało-czerwono-czarnym ubarwieniu. Niech cię nie zmyli jej piękno. Jaskrawe paski na ciele informują drapieżnika, iż jest ona bardzo niebezpieczna. W sztywnych elementach płetw, czyli w promieniach, posiada kolce z jadem. Jad ten, czyli trucizna, w przypadku ukłucia człowieka może doprowadzić do jego śmierci. Czy wiedzieliście, że skrzydlica stosuje różne strategie zdobywania pokarmu? Pierwszy. Przy użyciu płetw piersiowych wypłukuje drobne zwierzęta zagrzebane w dnie morskim, a następnie zjada je. Drugi. Umie przyjąć pozycję do góry brzuchem, wówczas zastyga bez ruchu pod półkami skalnymi, gdzie czeka na przepływającą ofiarę. Niesamowite jest też to, że po zjedzeniu dużego posiłku jej żołądek może powiększyć się nawet 30-krotnie. Dzięki temu jest ona zdolna do wielotygodniowej głodówki. Skrzydlicę ognistą spotkamy na obrzeżach raf koralowych i lagun, co oznacza, że nie spotkamy jej w naszym morzu, czyli w Morzu Bałtyckim.